Siemano, z tej strony Jacol 203, a to kolejny odcinek na naszym kanale. Jak widzicie, jesteśmy w tym samym miejscu, co byliśmy. No i co? To jest nasza seria. Dzisiaj postaramy się zwiedzić całe tutaj, no to miejsce. Weźmy sobie. O! Ostatnio tutaj prawie nas zabił typiarz taki niefajny z siekierką. Co to jest? To są kolejne magazyny. Nie mam. No dobra, to są kolejne magazyny. <clears throat> Okej. W takim wypadku idziemy sobie <clears throat> do drugiej części. Co? Co? Nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Nie mam szans z tym. Nie mam po prostu z tym szans, ludziska. Bardziej z tym. Aha. No przecież to są takie... To jest niepotrzebne w tej grze. To jest po prostu niepotrzebne. O matko. Dobra, to... Co? Coś chyba straciłem, nie wiem co. A tu? Straciłbym jedną z tych dobrych, dobra. Robimy tutaj skrzynię, bo mam już syf. Kurde. No znowu ty? No gdzie teraz wyfruniesz? No siema, siema. Tamten człowiek da mi totem, więc warto go zabić.
Dobra, wchodzimy tam. Po prostu i bijemy tego człowieka. Dobra, mamy totem, mamy totem. Jest strasznie dużo. Ej, ale mamy totem. Ale strasznie dużo tych muszek. Warto by było je wszystkie wybić. Dobra, i wychodzimy stąd. Weźmy to. I wyjdźmy stąd. No! Co? Jak to? Jak ja nienawidzę tych małych duszków. Nie wiem, po co Mojang stworzyło je. Żeby wkurzyć graczy, to na pewno. Gdzie jest moja siekiera? Kurde. Dobra. Jeden dopiero. No patrzcie, no one nawet przez tarczę mogą. Ej, ale czemu? One mogą same zginąć? Z czego one giną wtedy? Się nowej rzeczy dowiedziałem, no patrzcie. Dobra. Bo mi się zaraz potrzebuje dwóch kobla. Się zaraz zepsuje siekiera. Proszę bardzo. Dobra, lecimy teraz. Myślałem, żeby złączyć. Dobra. Nie mam niestety tego. Pochodni. Muszę być...
Aha! Windykator jeszcze mnie zaszedł od tyłu. Ja no nie podejdę teraz tam. Nie chcę używać totemu, bo wiem, że się przyda na coś innego. Chcę jakoś, czekajcie, wymusić, żeby tamten strzelił. Z łapki próbuję pokonać chłopa z żelazną siekierą. No, uda mi się to na pewno. Dobra, to jest nasza szansa. Okej, dobra. Zajął się tam. Kilof chociaż. Uff, nie będzie to łatwe, ludziska, nie będzie. Windykator się trochę pobił ze szkieletem. Jeszcze ten mały bebok. Ja muszę ich tak na daleko. Nie wiem, ile mają HP i mnie to teraz, mówiąc szczerze, nie obchodzi. Ajajajaj. Skryta, skryta, skryta. Dobra, mam. Mam to. Teraz szybko pójdziemy. Okej, dobra. I to wszystko stąd. No dobra. Pierwsze piętro mamy już zaliczone. Sobie tak ustawić, tak. Drewienko. I to. I piec. No i kilof. No kilof też zawsze może się przydać, żeby się gdzieś wkopać. Więc no, dobra. Lecimy na następne piętro. Na następne pięterko. Tylko najpierw zróbmy dzień.
Teraz mogę, no. Pewnie z tego. Z tej posiadłości leśnej. A no tak, stąd zabrałem łóżko. Siema, sorry. Dobra, zwiedzamy następnym. Sorry, stary. Po co ty się znowu kładziesz? A, rozumiem, niewyspana noc. <laughs> Dobra. Będzie ciężko. Mamy jeden totem. To jest najważniejsze. I w następnym odcinku może przerobię ten totem. Nie, odejdź. Zniszczę. No, ja nie jestem dobry z walczeniem z creeperami, no. Weźmy to, zalepmy. Dobra. Tu, tu, tu. Jeszcze dwa. Tak. I tak. Weźmy może tamto łóżko ze sobą. To zawsze bezpieczeństwo. Pamiętajcie, bezpieczeństwo na początku. Więc myślę, że łóżko. Chociaż nie, bo mogę tak i szybko tak zrobię. Dobra, lecimy teraz. Dobra, jesteśmy gotowi. Ej. A, przez chwilę myślałem, że ta dziura aż tak się szybko zalepiła. Lecimy na górne piętro, tu już jest ciemno, więc trzymam tarczę, bo coś tu może być. Tutaj też nikogo nie ma. Znaczy ja się cieszę, że nie ma. Już jest windykator.
Aha. No wiedziałem. Widziałem po napisach. Dobra, jeden dostał... Dostaje kryty ten windykator. O, wreszcie dostaliśmy żelazną siekierę. Dobra. A ma 4 użycia. No dobra. Dobra, na spokojnie, na spokojnie, na spokojnie. Tak, tak, okej. A, jeszcze mocyki, dobra. No, ile was tu nagle? No, co? Co? To jest jakiś spawner? To jest chyba niemożliwe. No przecież... Ej, i kolejny przyszedł. Dobra. Okej, ale co tu się odwaliło właśnie? Serio to wyglądało, jakby był jakiś spawner. Jeszcze sobie pochodzę. Dobra. No i trzeba teraz wszystko układać na nowo. To. A potem to. Tu, totem. Łóżeczko tam mam. Potem budulec. Jeszcze kilof. To, to. Tu to biorę. Okej. Windykator. Znowu będzie gdzieś windykator. No dobra. Tutaj dałbym sobie łóżeczko. No kurde, co?
Dobra. Aha, Evoker. Dobra. Palę gumę stąd. Patrzcie, no wyglądają na takie niewinne. A zadają więcej obrażeń niż wszystkie moby. Czekam tylko na niego. Chyba nic mi nie zostało, co? Ej, to jest możliwe, że po prostu jak uderzę, to one tracą potem, jak mnie zaatakują? Czekajcie, chcę to sprawdzić. Teraz automatycznie, tak! Teraz automatycznie będzie ginąć. Albo nie? Nie wiem. Dobra. To będzie akcja teraz. Ale czemu to nie dropi mieczyków? Z logicznego punktu widzenia powinno dropić. No tak, no ale w Minecrafcie ile ich tam? Kurde. Uciekają, no. Nie mam szans. Tam było dwóch windykatorów i evoker. No. Mówię stanowczo nie. Ale XD tu się chyba zlagowała, bo tak zawsze było w Minecrafcie. Ej, i patrzcie, to na przykład ginie. Chyba że to jest określony czas. Ej. No to by miało sens, bo przecież jak raz zobaczymy tego, przecież on nie lata przez całą grę potem. Ale gdzie jest ten przywoływacz? Wale. O, dobra. Dobra, uciekam. Mam dwa totemy, mam dwa totemy, mam dwa totemy. Dobra, ej, mam dwa totemy, ludziska. W następnym odcinku idziemy do Netheru. Tak mi się wydaje. Aha. Przecież trzymałem tarczę.
Szybko to. I to, dobra. No i będziemy się w następnym odcinku. Będziemy iść do Netheru. Zróbmy tak, dobra, i idziemy. Dwóch windykatorów. Tam pająk. Aha. I weksy. I dwa zombiaki. Ha, i co? Myślałeś, że się nabiorę na ciebie, weksie? Znaczy, przestraszyłem się tych zombiaków i możecie się teraz ze mnie śmiać, ale wiecie, zombiaki niby są jednymi z słabszych mobów, ale jak jest ich dużo, no to masz przechlapane. O, różowe łóżeczka, takie jakie lubię. Zaraz idzie noc. Tam jest windykator. Dobra. Bo pójdziemy spać. Weźmy sobie, przeróbmy to. To zawsze jest więcej budulca na ochronę. Dobra. <laughs> Patrzcie, ile tego jest, tych moich śmierci. Ty, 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 ty. Dobra. Jest ich tam dwóch. Musiałbym spróbować ich jakoś stamtąd odciągnąć. Dobra. Dobra. I leży. O, kaczka. Nie taka w bastionach ze złota. Dobra. Kurde. No, ej, ale że ja go wtedy nie uderzyłem jeszcze. Ej, to się grubo poryłem, że... No dobra. Kolejne śmierci dodatkowe. Wiem, mam tarczę. Dobra. Okej, to cały będzie chyba. I to tyle chyba będzie z tego odcinka.
Zobaczmy sobie jeszcze tutaj mapę. Dobra, dobra. W tej kaczce podobno coś jest. Tak mnie zawsze uczono przynajmniej. Że w leśnych posiadłościach, w kaczkach zawsze coś jest. No i dobra. Tutaj jeszcze coś nie ma. No dobra. To by było na tyle. Zostawiajcie łapkę w górę, subskrypcję. A ja się z wami żegnam. Cześć.